Mostek na barkach, czyli inaczej umpa. Po co jest nam w ogóle mostek na barkach? Do czego on służy? Przede wszystkim zobaczcie kilka powtórzeń na jedną, na drugą stronę, jak to wygląda i zaraz omówimy sobie, jakie są najczęściej popełniane błędy w tym ćwiczeniu. Zobaczcie, zauważcie, że moje biodra będą podbijać się do góry. Po co jest nam to ćwiczenie? To ćwiczenie jest po to, że jeżeli partner leży na mnie, czy to w pozycji bocznej, czy może siedzi w dosiadzie, jestem w stanie go zrzucić tym mostkiem z siebie. Natomiast jeżeli nie jestem w stanie tego zrobić, czyli dobrze się na mnie trzyma, mostek generuje mi dystans góra-dół, tak, co pozwala mi na przejście do innych technik, do innych ćwiczeń, żeby móc się uwolnić z tej niedogodnej pozycji. I teraz tak, pierwszym błędem, który najczęściej jest robiony, to jest to, że nogi są za daleko od ciała. Jeżeli moje nogi będą nieco dalej od bioder, wtedy jeżeli uniosę biodra, moje biodra nie będą tak wysoko, jak mogłyby być, przez co mostek będzie oczywiście dużo mniej skuteczny. Kolejnym błędem, który robią osoby początkujące, jest to, że nogi są trzymane za wąsko. Jeżeli będę mostkował, ale moje nogi są wąsko, nie będę miał dobrej podpórki, oczywiście będę się przewracał na bok, czego nie chcę. Kolejny błąd to jest to, że moje nogi są za szeroko. Znowu, jeżeli moje nogi są szeroko, nie będę miał tak mocnego wypchnięcia bioder do góry. Dodatkowo moje nogi mogą się składać do środka, więc tego też chcemy uniknąć. W jaki sposób chcemy, żeby były nasze nogi? Nasze nogi powinny być mniej więcej na szerokość naszych bioder, ewentualnie delikatnie poza nimi. Kolejny błąd, który robią osoby początkujące, to jest odpychanie się od nóg, tak? Czyli mylenie mostka na barkach z wężykiem. Nie chcemy wysuwać bioder do tyłu i swojego ciała, chcemy wynosić biodra do góry, tak? Czyli mocno opieram się nie na piętach, przepraszam, na palcach, na całych stopach, unoszę się do góry. To jest kolejny błąd, że osoby początkujące znowu opierają się na piętach zamiast na całych stopach bądź na palcach. Jeżeli oprę się na palcach, moje biodra mocno uniosą się do góry i dużo łatwiej zrzucić partnera, oczywiście jeżeli jesteśmy na tyle stabilni na palcach.
Kolejnym błędem jest to, że osoby początkujące nie robią miejsca sobie na głowę, czyli robię mostek, skręcam się na bok, ale przeszkadza mi moja głowa. Musicie pamiętać o tym, żeby głowę zawsze skręcać na przeciwną stronę do tego, gdzie robiony jest mostek. Nawet jeżeli te wszystkie rzeczy są już wykonane w miarę poprawnie, bardzo często jest tak, że osoby robią mostek i się przewracają dokładnie w ten sposób. Musicie pamiętać o tym, że mostek służy do tego, żeby wynosić nasze biodra do góry i następnie będę robił inne techniki, które pozwolą mi uciec, tak? Nie mogę się przewrócić, jeżeli przewrócę się w mostku, będzie on nieskuteczny. To chyba tyle, jeżeli chodzi o to, jak wykonywać ten mostek, jakie są najczęściej popełniane błędy. Mam nadzieję, że wyciągnęliście coś dla siebie. Dzięki za uwagę i do następnego.
Can I be your superhero? Superhero.